Chciałem wam tylko powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że właśnie teraz dostałem jakieś te linki um, na YouTubie do tego jakiegoś numeru tych dwóch kasztanów. Ja powiem teraz taką rzecz. Ja przez to, że ja teraz już nie działam na polskim rynku muzycznym i że teraz już nie jestem polskim raperem z polskiej sceny hip-hopowej, po prostu teraz posuwam się do takich działań jakby jako osoba, która po prostu czuje się jakby tak z dupy bezpodstawnie nękana i tak z boku jakby atakowana. Um, I my teraz w tym momencie po prostu jakby przechodzimy do jakichś tam swoich tam działań. Ja próbowałem z tym kolegą tego całego T P S-a, z tym Bartkiem, mm, jemu na spokojnie wytłumaczyć pewne sytuacje, um, mm, jakby pewne realia i pewne rzeczy, które się dzieją i wiem, że nie, nie są niektórzy ludzie po prostu w stanie jakby um, uwierzyć w to, że naprawdę jestem jakby szanowaną osobą w świecie hip-hopu i też jakby powiązaną jakby z ulicą, wiesz, wiecie, um, już od ponad dwudziestu lat ja się wywodzę z Berlina, tam się wychowałem i tak dalej. A ktoś tam robi jakiś numer o nazwie, że Burdel Berlin i tak dalej. Nawet tego nie słuchałem, to jest kolejna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Ja tych numerów nie słucham, bo to jest coś takiego, że Step Records mi ściąga wszelkie moje klipy już drugi raz z internetu, że jakby mnie jakby postawić w tej sytuacji tego rapera, który ma jakby mniej wyświetleń, mniej, mniej famy i tak dalej, nie wiem o co tu dokładnie chodzi. No, ale dobrą sprawę to są dwie różne sport, dwa różne sporty. Nie chcę tutaj rzucić, rzucać przekleństwami, po prostu powiem to, ujmę to w ładne słowa. I jeden i drugi jesteście dla mnie na liście. Jeden i drugi. Jesteście na liście, na moich warunkach jesteście na liście, jesteście do zdjęcia w sekundę. Macie łyse łby, kurwa, chodzicie, kurwa, z nieogolonymi pachami. Macie te takie te, kurwa, takie te chude mordy, jak, kurwa, w obozach pracy. Z gułagu jakiegoś. Wyglądacie jak typy, co, kurwa, na Syberii, kurwa, w gułagu siedzieli za majty czy coś takiego. Wyglądacie, kurwa, centralnie jak pedofile, ob- oboje. W tych, kurwa... No coś strasznego po prostu, że ja jestem po prostu z czymś takim w ogóle, z takim po prostu mieszany, ale po prostu teraz sobie na dużo bardzo ludzie pozwalają, bo jakby zbyt wielu osób jakby yy, nie zawiera głosu. To jest takie, kurwa... Mm, to jest tak jak, kurwa, komuś ruchać żonę, jak ktoś siedzi na przykład. Wiecie, o co chodzi? To jest coś takiego, jak komuś ruchać żonę, jak ktoś siedzi. To jest wszystko pod moją nieobecność. Nie mam jej w Polsce. Nie jestem w ogóle w Polsce już od kurwa lat. Tak się sadzicie, żeby tak teraz tam te sobie tam um, Sobie tam te wyświetlenia nabić i tak dalej. No i nie będę też opowiadał teraz, do jakich działań my się teraz posuwamy, z racji takiej, że my nawet nie będziemy omawiali tego z naszymi przyjaciółmi w Polsce, bo nasi przyjaciele w Polsce zawsze będą jakby trzymać z Polakami. No tak jak powiedziałem, ja skończyłem z polską muzyką, tu na pewno nikt nie będzie gonił teraz żadnych raperów kijem po ulicach i tak dalej, i tam kręcił im filmiki i tak dalej. Będzie dużo gorzej niż to. Na pewno nie będzie żadnej odpowiedzi muzycznej, bo wy sobie teraz disy nagracie, ja nawet nie mam jak disa nagrać z powrotem, bo jak tylko wstawię coś po polsku, to Step Records, wytwórnia Intruza, to jest szczyt całej tej komedii. Oni jeszcze teraz próbują sobie jakby famę na tym przybić. Intruz, wyglądasz jak niedojebany kurwa menel, jak syn prostytutki, alkoholiczki, narkomanki, stary, jesteś na liście, stary, ja cię zdejmuję kurwa na liścia w pięć sekund. T P S-a też zdejmuję kurwa na liście, jeden high kick kurwa, front kickiem kurwa w klatę piersiową kurwa, aż ci te kurwa żebra indycze kurwa złamie, rozumiesz, o co chodzi? Jednym kickiem. Jesteście kurwy do zdjęcia, kurwa, jeden i drugi, kurwa, cweleliada, kurwa, taka komedia. Teraz tak myślę, czy jakby uruchomić starych kumpli, kurwa, z Warszawy, czy tam starych kolegów w Polsce ogólnie, kurwa, i teraz opowiadać o, co, o czymś tak przypałowym. Ludzie mnie widzą, kurwa, widzą mnie jakieś zdjęcia z Ameryki Południowej, widzą moje zdjęcia jakieś, kurwa, możecie te policja ratunku, przy, każdy z was niech przyjdzie, kurwa, niech zobaczy, co jest pięć, kurwa. Było tutaj paru chłopaków teraz z Polski właśnie u mnie, to oni wam powiedzą, kurwa, chłopaki z Wałbrzycha to byli u mnie. Um, i mogą wam to wszystko potwierdzić, a nawet zbyt wiele nie widzieli, ale po prostu trochę czasu ze mną stwierdzi-, spędzili, żeby też wiedzieć swoje już jakby, jak tutaj się poruszamy i tak dalej. Ja nawet nie muszę tego opowiadać, ja nie jestem zobowiązany się tłumaczyć z niczego, po prostu chuj wam w pysk. Jak was zobaczę, to, go, to was kurwa połamię, kurwa, na cztery części, czy na pięć, kurwa, jak Rambo. Film Rambo oczywiście, nie że ja Rambo. Mm. Po prostu, no. Jesteście, kurwa, do zdjęcia, jesteście na liście, a teraz się produkujecie. Robicie, kurwa, muzykę, robisz ty, Intruz, muzykę w jakiejś wytwórni, która mi od pięciu lat, kurwa, karierę blokuje. Wytwórnia myśli, że to jest takie śmieszne, ale teraz czekam na adresy zamieszkania tych osobników. I tak po prostu, więcej nic nie mówię, po prostu czary mary, hokus pokus, kurwa, resztę zobaczymy. Mnie już nic nie obchodzi, ja nawet nie chcę zwrotu żadnej kariery. A najwyżej co, kurwa, to po prostu naliczę parę osób i już. Ale teraz tak, żeby zakończyć ten cyrk, to na dobrą sprawę po prostu jutro mam konferencję telefoniczną z paroma osobami. Zobaczymy, kto się za to weźmie. Na pewno teraz będzie spór większy, na pewno teraz już to nie jest na żadnym tle raperskim. Ale tak jak mówię, <clears throat> zapraszam wszystkich, kurwa, cweli i meneli. Niech, kurwa, przyjeżdżają, kurwa, z sześciopakiem browarów, kurwa.
Pierwsze, co się stanie, to jest, kurwa, dostaną siekierą, kurwa, w nogę. Na dzień dobry. Jak pierwszego, co złapię, kurwa, od razu rąbię, kurwa, w nogę. Zobaczymy, jak to będzie. To nie są żadne żarty, to nie są żadne śmieszki. Ja do nikogo nic nie mam. Berlin nie jest burdelem, na pewno też nie dla waszych, kurwa, raperów, którzy z mordy wyglądają, kurwa, jak Heinrich Himmler, kurwa, jak Józef Goebbels pierdolony. O, wy wyglądacie, kurwa, jak jakieś Wehrmachty pierdolone, kurwa, siedemnastoletnie jakieś niedobitki, które, kurwa, zostały wysłane na front. I teraz się, kurwa, produkujecie tam w necie, bo już macie jakby ten cosign, już, kurwa, was poklepano, kurwa, po plecach, że no, jazda z nimi i tak dalej, bo te ćwoki, kurwa, z którymi wytrzymacie, są tak niedoinformowane, że im się wydaje, kurwa, że mogą na mnie coś pierdolić. Dobrą sprawę, kurwa, niedojeby, kurwa, zostając odstającymi, kurwa, uszami. Wyglądacie, kurwa, jak jakiś wypadek, kurwa, jakby, kurwa, dzieci jakieś tirówki, kurwa, przy drodze, kurwa, na Szczecin. Nie wiem, kurwa, co tutaj chodzi. Dobrą sprawę, jebać was.